W tym filmie postanowiłem wydać 1000 zł na anarchiczne klucze. Nie no, a tak na poważnie to wydałem niecałe 1,5 miliona dolarków serwerowych. Nie wydałem realnej gotówki, ale lepiej to wygląda w tytule. Więc zostaw lajka, oczywiście suba i komentarz ze swoim Discordem, żebym miał jak się skontaktować. A ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Mamy tutaj mały opening za kwotę 1000 zł. Jeżeli przełożylibyśmy to na kwotę pieniędzy na anarchii, to będzie to około 1,5 miliona dolarków serwerowych w anarchicznych kluczach. Także pójdźmy już tutaj pod anarchiczną skrzyneczkę i otwórzmy przepowiednie. Pierwsza skrzyneczka przepowiednia, elytra w animacji, elytra w animacji, elytra! Kurde, już myślałem, że jako pierwsza poleci elytra, nie? Już myślałem, że będzie elytra, a są zaczarowania. No kurde, a mogła być elytra jako pierwsza. Dobra, nie będziemy tu przedłużać, otwieramy kolejną od razu. I niestety, ale mamy anarchiczny kilof, czyli mamy 10 tysięcy. No, na razie nie ma tutaj żadnego szału. Ale dobra, lecimy dalej. Mamy anarchiczną klatę. Też słabo, bardzo słabo. Liczę na coś mocniejszego. Dawajcie coś mocnego. Bania, anarchiczna. No dobra, niech będzie. 10 tysięcy powiedzmy. Otwieramy dalej. Proszę coś mocnego. Rozszerzenie Ender Chesta. Dobra, 30 tysięcy. Tu się chyba nawet zwrócił kluczyk, mi się wydaje. Otwieramy dalej. Proszę elytrę. Ja chcę elytrę jakąś. Elytra. Książka uniku. Chyba słabo. Nie wiem, ile ona kosztuje. Na końcu będzie podsumowanie. Lecimy kolejną skrzynkę i mamy anarchiczny kilof. No niestety, 10 tysięcy znowu. Otwórzmy dwie. Otwórzmy dwie, dwie może oddadzą. Giewip, Giewip w animacji. Elytra w animacji, Giewip, nie? A ja dropię człowieku krytyczny jakiś mieczyk. Elytra i Giewip w animacji, a ja dropię mieczyk z jakimiś krytycznymi, nie? Dobra, ale dwie oddały. Po dwie oddaję dobre, dobre rzeczy w animacji. Nie, Trident? Ja pierdzielę Trident. No dobra, anarchiczna bania poziomu drugiego, ale Trident anarchiczny do dupy, tak szczerze, no nie. Jest elytra w animacji i mamy anarchiczne spodnie poziomu drugiego. Dobra, spoko, to jest jeszcze ok. Lecimy dalej znowu. Otwieramy tutaj jedną skrzyneczkę, proszę, coś mocnego. No niestety, ale anarchiczna bania. No nie jest źle, ale to dupy nie urywa. Otwieramy dwie, otwieramy dwie, dwie, proszę, elytra w animacji i anarchiczna klata i 16 zaczarowań. No zaczarowania to już w ogóle jest rozczarowanie, a nie zaczarowanie, tak szczerze. Ale dobra, otwieramy dalej, znowu dwa. Znowu dwa, musi coś dobrego być. I niestety, ale anarchiczna klata i buty poziomu drugiego. Dobra, raz otworzę 5 sztuk naraz. 5 sztuk naraz, jednorazowo. Proszę coś dobrego, proszę coś dobrego. Ja pierdzielę, już widzę. Nie, no jaki syf, stack refów to już... Ale nie, no dobra, to jest takie gówno leci. Proszę, żeby poleciała chociaż jedna elytra albo Giewip, to już będzie okej, to już będzie spoko, ale...
Obrażenia krytyczne, ale lepsze to niż refile na pewno. Dobra, bez animacji, klik, 2, 3, 4, 5. No nie, no nie oddaję kompletnie, kompletnie nie oddaję, ja sobie to szybko schowam, ale to totalnie nie oddaję jak na razie, totalnie. Dobra, mam nadzieję, że w końcu jakaś elytra chociaż poleci. Jedna elytra, nie, tylko nie refy, proszę, <laughs> tylko nie refy. Refy to jest chyba najgorsze, co można trafić. Otwieramy kolejną jedną. Nie, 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 tylko nie zaczarowania, tylko nie zaczarowania i refy. No nie da się gorzej trafić jak to i to. Przecież to jest najgorszy drop z tej skrzynki. Te dwie rzeczy to jest najgorszy drop z tej skrzynki. No chyba, że jeszcze trójząb anarchiczny też jest słaby. Proszę coś dobrego. Nie podpalenie? Nie, buty anarchiczne to też jest 6000. Klucz kosztuje 30 prawie. Gdzie to w ogóle do zwrotu jakiegokolwiek? Elytra... Nie, nie będzie, ale rozszerzenie Ender Chesta. Dobra, rozszerzenie jest spoko. Rozszerzenie jest w miarę drogie. Otwieramy dalej. Anarchiczną banię. No niestety, anarchiczna bania. No nie jest źle, ale no to też nie jest żaden dobry drop. Szybki strzał, 25 koła. No to dobra, tutaj się zwraca, to w sumie nie będę używał. Tu się zwraca skrzynka praktycznie. Otwieramy kolejną i mamy niestety, nie, tylko nie to, tylko nie raz zaczarowania, no. Wszystko oprócz refów i zaczarowań niech leci, jak już ma lecieć. Kurde, no taki gówniany drop. Nie, dobra, dobra, jest kill off, jest kill off, już myślałem, że będą znowu refy, nie? Jest kill off, jest spoko. Szybki strzał, stack sert. A ile w ogóle kosztuje stack sert? Czekajcie. 20 prawie 5000, także spoko. W sumie to jest dobry drop całkiem. To jest akurat spoko drop. Proszę. Co to jest? Obrażenia krytyczne znowu? Ile te obrażenia krytyczne kosztują, że ja już tego dropnąłem tyle? Obrażenia krytyczne kosztują 20 tysięcy. Ej, to spoko, ja mam tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć już. To spoko, to akurat jak jest tak drogie, to może być. To niech leci, jak ma lecieć. Chociaż ja to bym chciał elytra albo GVP, jakby mi chociaż elytra z GVP-em poleciała, to już by było naprawdę... Ło, świetnie by było. A na razie to jest tak... No nie powiedziałbym, że dobrze, jest na razie bardzo słabo. No i niestety mamy buty. Buty, no to też jest słaby drop za 6000, niestety. Kolejna, ale GVP animacji nie będzie, no nie mogę. Mamy niestety anarchiczne spodnie. Otwieramy kolejną. Mamy obrażenia krytyczne? Nie, unik. Właśnie, ile ten unik też kosztuje? Unik, tu jest unik i unik kosztuje 7000. Nie, no to słabo, to bardzo słabo akurat. Ile ja tych uników dropnąłem? Na razie dwa? Na razie dwa, no dobra, ale to też jest bardzo słaby drop. Lecimy kolejną, lecimy kolejną. Miejmy nadzieję na coś dobrego. Niepodpalenie? Niepodpalenie. Ile kosztuje niepodpalenie? To też jestem ciekawy akurat, to też jest fajna książka. Oj, widzę, że tego jest sporo. Ile? 3000, dobra, to w ogóle... To jest w ogóle tragedia istna. Dobrze, że to pierwsze niepodpalenie jest, ale to jest istna tragedia, ile to kosztuje. Dobra, zostało 8 kluczy, 8 kluczy. Zostało w sumie... A no, jest, dobra, rozszerzenie. Rozszerzenie, ile to rozszerzenie kosztuje? Ono chyba jest w miarę drogie, nie wiem, jak w ogóle je tu znaleźć.
I jakieś tu było, ale to nie, to jeszcze chyba nie te kwoty są. 31 tysięcy chyba, tak? 31 tysięcy nie ma taniej. 31 tysięcy. Dobra, 31 tysięcy to spoko. To nawet w sumie bardziej się opłaca rozszerzenie niż ten klucz nawet do otwarcia. To rozszerzenia mogą lecieć. Proszę coś dobrego. Nie, tylko... Nie, no dobra, już widzę, że albo gówno, albo gówno, albo też gówno, nie? Tak szczerze. Lecimy jeszcze raz i mamy miecz. Miecz tym razem. No 10 tysięcy znowu. Ajajaj, 1000 złotych. 1,5 miliona. Ja coś czuję, że z tego to wyjdzie... No, ja już nie chcę mówić, ile to będzie. Ale to będę gdzieś pewnie z milion w plecy. No nie, ja już widzę te zmianki, ja już widzę te zmianki. Po cholerę mi te zaczarowania. Dobra, ale przynajmniej potem zaczarujemy sobie mieczyk, bo to w ogóle nie ma sensu tych zaczarowań trzymać albo sprzedawać. To trzeba po prostu wykorzystać. I mamy anarchiczną klatę poziomu drugiego. No dobra, niech będzie. Nie jest źle. Proszę coś mocnego, 8 koksów. No niby 8 tysięcy, chociaż w sumie to one już nie kosztują po 1000, ale dobra. I zostały ostatnie dwie. Klikamy, proszę, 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 coś dobrego. No niestety, ale spodnie. I ostatnia skrzyneczka. Proszę, elytra albo Giewi, proszę. No elytra w animacji niestety, ale mamy anarchiczny kilo. Dobra, od razu bez żadnego przeciągania bierzemy te zmianki, bierzemy miecz i lecimy z mieczem. Zobaczymy, co poleci na miecz. Mam nadzieję, że tutaj odda jakieś 55, o, ale by było świetnie, nie? Jakby coś powyżej 50 siadło. Na razie niestety pół staka poszło, a nawet 30 nie widać jeszcze. Mam nadzieję, że odda, bo tutaj zaraz trzeba będzie jeszcze podsumować cały drop, jeżeli chodzi o finanse, ile poleciało. 1000 złotych w kluczach. Zaraz sobie... O, 31%, ale czy to mnie satysfakcjonuje? Kurde, w żadnym wypadku. Idziemy dalej. No jest niestety na tyle popularny procent, że to już nic nie kosztuje praktycznie. Jakby tak chociaż 40 było, to by było spoko, nie? To już taki można sprzedać, tak szczerze. 38 w górę to już coś tam kosztuje. Ale no widzę, że chyba niestety będzie 29 i podsumujemy sobie szybko. Mamy 3 tutaj za te 3 na Ender Chesta. No ogólnie drop, szczerze, tragiczny, no ale mówi się trudno. Dobra, ja tu mam coś wystawione? Dobra, to nieważne, w sumie niech tam będzie. Ale teraz tak, przydatne. I ile kosztuje? Nie, to najdroższych. Pokaż mi, ile kosztuje stack refili. Nie będę chyba teraz tego sprzedawał. 6000? Nie, no ja nie wiem, kto 6000 zapłaci za stack refili. Tu jest chyba najtańszy. 3000, dobra, to liczmy to za 3000, czyli tu mamy, ja sobie szybko odpalę kalkulator, mamy 6000. Teraz tak, ja może wezmę te obrażenia krytyczne, czyli mamy tych książek 6 sztuk z tego co widzę, tak? 6 sztuk, czyli one kosztowały 20, no liczmy, że 20 tysięcy one kosztują, czyli razy 6 to mamy 120 tysięcy, doliczamy do tutaj do puli całej, 120 tysięcy. Teraz tak, bierzmy sobie wszystkie kilofy i miecze, bo one w sumie kosztują podobnie, bo to po 10 tysięcy średnio już, zaokrąglimy to tak. No powiedzmy, dobra, zobaczmy, żeby tutaj nie było jakichś wątpliwości. No tu jest 10 tysięcy zdecydowanie.
Na kilofie, no też jest 10 tysięcy, czyli mamy i 60 tysięcy łącznie mamy tutaj na kilofach. Proszę teraz tak, anarchiczny trójząb. Ile kosztuje taki anarchiczny trójząb? 5 tysięcy, no nie wiem, dobra, liczmy po 4, to jest mamy 16 tysięcy, bo ja szczerze mówiąc wątpię, żeby mi się sprzedało za 5, no to mamy to doliczone. Teraz tak, doliczmy sobie te trzy rozszerzenia po 30 tysięcy za każde, czyli mamy 90 tysięcy dodatkowo do tego. To mamy 90 tysięcy plus 25 w czeku, czyli plus 25 tysięcy było do czeku. Mamy spodnie, no kurde, mamy trochę tych części seta. Bez bani, klata, tu bez ana dwójek liczmy. No to mamy 9 części po 6 tysięcy, to mamy 54 tysiące w samych tych częściach anarchicznych po prostu. Dobra, to doliczamy 54 tysiące. Teraz tak, anarchiczne banie są po 10, tam po 11 tysięcy, czyli mamy 33 tysiące. Teraz mamy anarchiczne części poziomu drugiego. I to już są kwoty, których ja nie znam, także ja sobie od razu sprawdzę. Anarchiczna klata poziomu drugiego kosztuje, no liczmy, że 15, 16 tysięcy, czyli to jest 32 tysiące za dwie klaty. Spodnie kosztują w sumie też 16 i buty w sumie też 16. To mamy tutaj 32, 48 tysięcy dodatkowe. I jeszcze bania. Bania anarchiczna dwójka kosztuje 24 tysiące. Doliczamy 24 tysiące. No i mamy niestety już tylko takie, o, to te koksy liczmy, że to jest 4 tysiące. Serca, jedno serce to jest po 4, są to 24 tysiące doliczymy. Unik to było chyba 7 tysięcy, jak dobrze pamiętam. 7 tysięcy i niepodpalenie było 4, czyli to mamy 7, 14 i 18 łącznie. Czyli podsumowując, cały ten drop, klucze o wartości 1000 zł, które były warte na serwerze 1 500 000, oddały nam łącznie 554 tysiące, czyli tak jak mówiłem, no niestety 946, przepraszam, 946 tysięcy na minus. Wyszło jak wyszło. Jak chcecie, mogę wam jedno takie rozszerzenie Ender Chesta wylosować, jak wbijecie tam, nie wiem, 200 lajków niech będzie dodatkowo. Poza tym, że losuję, tak jak mówiłem na wstępie, poza tym, że losuję to 100 lajków 10 tysięcy, no to poza tym jeszcze jak dobijecie tam 200, niech będzie, to wam wrzucę jeszcze dodatkowo do tego, kto to wygra, dorzucę jeszcze rozszerzenie Ender Chesta jedno. Z okazji nowego eventu wakacyjnego bonusowo otworzyłem łącznie 15 eventowych kluczy i zobaczcie teraz, co mi z nich poleciało.